Cześć, jestem Robert. Pozwól, że przedstawię Ci teraz parę informacji o stole Argo, które pomogą Ci przy zakupie. Argo jest produkowany przez Paged, firmę o ponad 130-letnim doświadczeniu w produkcji mebli solidnych i stylowych. Argo to uniwersalny, niewielkich rozmiarów stół, którego blat jest pokryty fornirem dębowym. Nogi zaś zostały wykonane z litego drewna dębowego, dzięki czemu jest bardzo stabilny. Są wykończone w nietypowy, bardzo elegancki sposób, co podkreśla kunszt wykonania. W formie podstawowej blat stołu jest okrągły. Jego średnica to zaledwie 110 cm, więc możesz go zmieścić nawet w małych pomieszczeniach. Argo można z łatwością rozłożyć. Osiąga wtedy długość 155 cm. Spójrz, to jest naprawdę proste. Jak widzisz, łatwo poszło. Zwróć uwagę na wkładkę. Jest składana na pół, dzięki czemu można zaoszczędzić miejsce podczas przechowywania. Wkładkę można schować bezpośrednio wewnątrz stołu, w specjalnie przygotowanym do tego miejscu. To pozwala zaoszczędzić miejsce w mieszkaniu i zapobiega jej zgubieniu. Zwróć uwagę, że wkładka ma usłojenie identyczne z blatem. Po rozłożeniu blat Argo wciąż wygląda jak jednolita powierzchnia. Granice łączenia pozostają niemal niewidoczne. Blat Argo ma teraz 155 cm. To optymalny rozmiar dla większości mieszkań. O uniwersalności Argo stanowi także szeroki wybór wybarwień drewna. Możesz wybierać spośród aż kilkudziesięciu barw. Tylko Paged dysponuje tak szeroką paletą. To ułatwia dopasowanie wykończenia do kolorystyki pomieszczenia, innych mebli czy dodatków. Kiedy będziesz w salonie Premium Paged, poproś handlowca o próbnik wybarwień drewna i sprawdź, jak wiele kombinacji możesz stworzyć. Podsumowując, Argo to bardzo uniwersalny, solidny stół wyprodukowany na bazie naturalnego drewna dębowego. Charakteryzuje się kompaktowym rozmiarem, co pozwala ustawić go we wnętrzu każdego domu. Rozkładanie stołu jest bardzo łatwe. Wkładkę chowa się bezpośrednio pod blatem, co zapobiega jej zgubieniu i oszczędza miejsce w mieszkaniu. Usłojenie na całej powierzchni blatu jest jednolite, także po rozłożeniu. Argo może zostać wykonane w kilkudziesięciu wariantach kolorystycznych. Dziękuję za obejrzenie prezentacji. Mam nadzieję, że rozwiałem wszelkie wątpliwości. Po więcej informacji wejdź na www.pagedmeble.pl lub zapytaj doradcy w salonie. Do zobaczenia.